Stało się to, na co nie tylko ja oczywiście, ale myślę wszyscy bydgoszczanie czekali, a więc podpisujemy umowę dotyczącą tego pięknego, historycznego obiektu. Olbrzymie wyzwanie inżynierskie. Przetarg rozstrzygnięty na korzyść firmy Budimex. Ja z tego powodu bardzo się cieszę, ponieważ bardzo solidna firma w Bydgoszczy wiele prac wykonywała. Wspomnę tylko o dworcu, szpitalu dziecięcym, dworcu PKP, szpitalu dziecięcym, bibliotece Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Więc i w tej chwili jeżdżąc do domu i do pracy codziennie jestem na budowie Budimexu na ulicy Grunwaldzkiej, więc solidny partner to jest zawsze gwarancja tego, że inwestycja będzie szybko, sprawnie i pięknie realizowana. A tak naprawdę ten brakujący element, który <clears throat> w naszym mieście, czyli w sercu naszego miasta na Wyspie Młyńskiej brakował, jakże widoczny, odzyska swój blask, będzie służył mieszkańcom, będzie także, liczę, silnym magnesem dla turystów.
Bydgoszczan i dla regionu. Tak jak wspomniał pan prezydent, popełniliśmy wiele tematów w ostatnim czasie w Bydgoszczy z bardzo dobrym skutkiem. Tutaj też przy współpracy z panem prezydentem i urzędnikami miasta. Ten obiekt, w którym się znajdujemy, chcemy zrobić w 30 miesięcy. Tak? Wydaje się, że to jest dużo czasu, ale proszę mi wierzyć, że od 3 lipca, kiedy przejmiemy tutaj już oficjalnie plac budowy, od pierwszego dnia będzie trzeba się śpieszyć, żeby zmieścić się w tym terminie. Pierwszych 17 miesięcy chcemy wykonać spichrz zbożowy. To jest ten budynek, który znajduje się vis-a-vis przystani. Chcemy oddać go do użytkowania wraz z terenami zewnętrznymi. Po kolejnym roku chcemy już oddać cały obiekt, tak żeby pod koniec roku 2020, w grudniu 2020 móc się cieszyć już całym kompletnym obiektem. Państwo jako bydgoszczanie będziecie mogli śledzić, myślę, codziennie tutaj postępy prac.